Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą.
Ofiarowanie Jezusa w świątyni. Z pism Luizy Piccarrety. Moja droga córko, nie odchodź ode mnie, podążaj za mną wszędzie. Minęło właśnie 40 dni od czasu narodzenia małego Jezusa, Króla. I Boży fiat wezwał nas do świątyni, abyśmy wypełnili prawo ofiarowania mojego Syna. Udaliśmy się więc do świątyni. Był to pierwszy raz, gdy wyruszyłam w drogę ze swoim słodkim dzieciątkiem.
Ale najbardziej zraniły mnie słowa, które wypowiedział do mnie święty prorok. To, drogie dziecię, będzie zbawieniem i upadkiem dla wielu oraz przyczyną sprzeczności. Gdyby wola Boża mnie nie wspomagała, natychmiast bym umarła z powodu czystego bólu. Natomiast przywróciła mi ona życie i uczyniła z niego użytek, aby utworzyć we mnie królestwo boleści w królestwie swojej własnej woli. Tak więc, oprócz prawa matki, jakie miałam nad każdym, nabyłam również prawo matki i królowej wszystkich boleści. Ach tak, swoimi cierpieniami nabyłam pieniążek, aby spłacić długi swoich dzieci, nawet tych niewdzięcznych dzieci. Ale najbardziej zraniły mnie słowa, które wypowiedział do mnie święty prorok. To, drogie dziecię, będzie zbawieniem i upadkiem dla wielu oraz przyczyną sprzeczności. Gdyby wola Boża mnie nie wspomagała, natychmiast bym umarła z powodu czystego bólu. Natomiast przywróciła mi ona życie i uczyniła z niego użytek, aby utworzyć we mnie królestwo boleści w królestwie swojej własnej woli. Tak więc, oprócz prawa matki, jakie miałam nad każdym, nabyłam również prawo matki i królowej wszystkich boleści. Ach tak, swoimi cierpieniami nabyłam pieniążek, aby spłacić długi swoich dzieci, nawet tych niewdzięcznych dzieci.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
Z Pisma Świętego. Gdy potem upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, przynieśli je do Jerozolimy, aby przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. Starzec Symeon. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego.
Z natchnienia więc ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia. Błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu.